Nie wiem, jak mam żyć, ale zrobię to. Ja zrobię to, yeah. Ja zrobię to, yeah.
Lucas.
Trzecia noc, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Trzecia noc, o 12 lampy gasną. Nie wiem, czy to przyjaźń, jaka tego wartość. Nie wiem, czy to miłość, czy to tylko zazdrość. Trzeci dzień leżę w domu na kanapie. Trzeci dzień nie wysyłam dni na snapie. Trzecia doba, to wszystko jest zwariowane. Budzik dzwoni, a ja w końcu rano wstanę. Trzecia noc, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Trzecia noc, o 12 lampy gasną. Nie wiem, czy to przyjaźń, jaka tego wartość. Nie wiem, czy to miłość, czy to tylko zazdrość. Trzeci dzień leżę w domu na kanapie. Trzeci dzień nie wysyłam dni na snapie. Trzecia doba, to wszystko jest zwariowane. Budzik dzwoni, ja w końcu rano wstanę. Trzecia noc, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Trzecia noc, o 12 lampy gasną. Nie wiem, czy to przyjaźń, jaka tego wartość. Nie wiem, czy to miłość, czy to tylko zazdrość. Trzeci dzień leżę w domu na kanapie. Trzeci dzień nie wysyłam dni na snapie. Trzecia doba, to wszystko jest zwariowane. Budzik dzwoni, ja w końcu rano wstanę. Ja w końcu rano wstanę. W końcu wstanę, yeah. Ja w końcu wstanę, tak. O trzeciej w nocy, kiedy nie ma mnie u ciebie, bardzo cierpisz, ale czuję się jak w niebie. Zamiast nieba jestem w jakimś innym miejscu. Nie rozumiem tutaj najmniejszego sensu. Tak naprawdę jestem w domu na kanapie i nie odczytuję twoich dni na snapie. Tak naprawdę to chcę w końcu już do ciebie. Czekam na to, teraz czuję się jak w niebie. Trzecia noc, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Trzecia noc, o 12 lampy gasną. Nie wiem, czy to przyjaźń, jaka tego wartość. Nie wiem, czy to miłość, czy to tylko zazdrość. Trzeci dzień leżę w domu na kanapie. Trzeci dzień nie wysyłam dni na snapie. Trzecia doba, to wszystko jest zwariowane. Budzik dzwoni, ja w końcu rano wstanę. Trzecia noc, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Trzecia noc, o 12 lampy gasną. Nie wiem, czy to przyjaźń, jaka tego wartość. Nie wiem, czy to miłość, czy to tylko zazdrość. Trzeci dzień leżę w domu na kanapie. Trzeci dzień nie wysyłam dni na snapie. Trzecia doba, to wszystko jest zwariowane. Budzik dzwoni, w końcu rano wstanę.